To jest taki scenariusz, że ja właściwie ja nie wiem, o co to chodzi.
I powolutku do góry. Tu, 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 tu. Dobra, marynarę ściągamy.
To nie jest stołówka.
I akcja.
Pan Janusz jest duchem biurokracji, wlokących się procedur. No i film opowiada o jego perypetiach po zmianie w P Z U na lepsze.
Stop. Super.
To co? Co teraz robimy?
I akcja.
Tak, pieniądze będą na koncie.
Co te procedury tak się nagle skróciły?
Stop. Super.
Ale gdzie oni tak nowocześnie śpieszą, panie? O! Akcja! A gdzie oni się tak nowocześnie śpieszą?
A Nina, это Nina. Sojusz nie ruszymy Republik. Rozumie pani. Akcja. Można było sobie pojechać w teren, ponadzorować coś trochę.
A teraz w każdej mieścinie oddział. Tych agentów, tych likwidatorów, jak mrówków. A jak nie w terenie, to w tych call centerach całą dobę siedzą.
Notujemy, pracujemy już. Uwaga i akcja.
Oni mnie już wcale nie wyczuwają.
Ja raczej tak.
Pan wchodzi, mówi pierwszy kawałek, nagrywamy, to potem robimy tak.
I staje tak. O, ten mnie wyczuwa. Halo, wyczuwa mnie pan?
Tak, tak, tak.
To ja, duch biurokracji.
To może fajne, nie?
Żadnych improwizacji. Wszystko musi być jak partytura.
To ja, to ja, duch biurokracji. No moloch mówili.
To ja, duch biurokracji, no moloch mówili.
No zgadza się, ale musimy uprościć ten system.
Jak to?
Czyli to by było ujęcie takie od, od dołu.
Jak to?
No tak, od góry do dołu.
Od góry?
Teraz jesteśmy na dachu. Cała sprawa osiągnęła najwyższy poziom wtajemniczenia. Moloch patrzy, a tu mu zmieniają logo. To już jest jego koniec.
Boże, to wygląda, że to już tak zostanie.
Wideo, wiatr, kamera. Stop. Super.